Siemanko, moi drodzy, witam Was ponownie z lotniska w Atenach. Oddaliśmy tylko samochód. To je, jeszcze nie koniec naszego tripu. Zapraszam Was na zwiedzanie Aten. Dzisiaj będzie taki luźniejszy dzionek. Także zobaczymy, jakie będą pierwsze wrażenia, nasze pierwsze wrażenia z miasta. A teraz idziemy ogarnąć sobie metro. Dotarliśmy już na naszą stację docelową w Atenach. Bilety na metro na lotnisku kupicie przy wejściu do metra. I bilet, bilet lotniskowy na metro jest droższy. Nasz, nasz kosztował dziewięć jurków od osoby. Dotarliśmy, moi drodzy, do miejsca naszego tymczasowego zamieszkania w Atenach. Około dziesięć minut spacerkiem od stacji metra. Teraz mamy tarasik i z tarasiku taki widok na miasto. Ale najlepszy widok jest z mieszkania. Zaraz wam pokażę. I tak jak mówiłem, z mieszkanka najlepszy widok. To po co przyjeżdża tutaj sporo turystów. Idziemy, moi drodzy, na dzielnię Monastiraki. Podobno gwarna, zabytkowa, z kawiarniami, tawernami. Mamy tam do przejścia niecałe dwa kilometry. Podobno jest polecana. Trzeba musowo ją zobaczyć, będąc w Atenach. Podobno z tej dzielni, czyli z Monastiraki, są fantastyczne widoki na Akropol. Zaraz tam dojdziemy. Przekonamy się.
Puszczę za chwilę Wam troszeczkę przebitek i opowiem coś, nie coś o tej dzielnicy.
Monastiraki to turystyczna, tętniąca życiem dzielnica. Słynie z wyjątkowych zabytków, w tym ruin Biblioteki Hadriana, starożytnej agory i zrekonstruowanego portyku Stoa Attalosa, w którym obecnie mieści się muzeum wystawiające eksponaty ze starożytnych Aten. Okoliczne ulice pełne są tradycyjnych tawern i restauracji, a także sklepów z pamiątkami. Centralnym miejscem dzielnicy jest plac Monastiraki. Jego nazwa, oznaczająca dosłownie mały monaster, odnosi się do prawosławnego klasztoru, jaki dawniej znajdował się w tym miejscu. Jedyną pozostałością po nim jest dawna klasztorna świątynia pod wezwaniem Zaśnięcia Matki Bożej, położona przy placu.
A jeszcze tak niedawno mieliśmy ciszę, spokój, a teraz jesteśmy w gwarnym mieście. Ale mamy tutaj trzy dni, żeby pozwiedzać trochę Ateny. Tutaj zaczyna się klimacik. A, śliczna zabudowa. Ale też mijaliśmy fajne, klimatyczne uliczki, do której wkrótce zajrzymy. Szliśmy, moi drodzy, do głównego placu. Mamy również miejscowych grajków. Ludzi tutaj sporo, sporo jest. Jutro tym gdzieś będziemy się martwić.
Jumbo Jumbo.
Where are you from?
Where you from?
Poland.
Polski, Joshua Masz, Lewandowski, Zumba Zumba. It's a brother to Lewandowski.
Okej. Nie, nie, nie.
No, no, no. Because
No, thanks.
No, no, nie, nie, nie.
Πρέπει να τρως κάθε μέρα μια σαλάτα. Την τρώω. Χοληστερόλ δεν είναι, είναι πιο παθητική.
Zanurzamy się teraz w nieco bardziej tłoczne uliczki. Tutaj dosłownie wszystko możecie kupić. Nie spodziewałem się, że takie tłumy będą. Tak, z lekka mi to przypomina lekkie takie arabskie klimaty. Lekkie, bo z takim wyjątkiem, że nikt was tutaj nie nagabuje. Póki co. No, oprócz oczywiście czarnoskórych, którzy chcą wam na rękę założyć koraliki. Ale klimacik jest. Ma to swój urok. Zawsze coś innego. Jakieś zabytkowe meble. Może nie zabytkowe, ale stare. No. Tak, tu taki bazarek ze starociami.
A w Polsce też był taki na Olimpii.
Yy, na Woli.
Na Woli.
Ale też coś było na kole.
Tak, ale to kiedyś, a teraz chyba na Olimpii.
Teraz schodzimy do zaczarowanego świata bajki. A to jest taka restauracja dla dzieci i dla dorosłych dzieci. Może tutaj by sobie usiąść stąd? Są jakieś karty? Zobaczymy, czy nas stać. A dlaczego się pytam, czy nas stać? To później wam opowiem. O, to fajne stare zdjęcia są. Dzisiaj, moi drodzy, mój bank podniósł mi ciśnienie. Taka niemiła sytuacja. E, kupowaliśmy jeszcze bilety na metro tutaj do Aten. No i w Atenach czekaliśmy od piętnastej, mieliśmy możliwość zakwaterowania. Ja mówię, dobra, jeszcze podejdę do kiosku, kupię sobie tytoń. No i raz drugi odrzuciło mi kartę. Zapłaciłem gotówką. Loguję się na konto, patrzę, zero złotych. I już mówię, myślałem, że jakaś awaria w banku. E, zero złotych i zero euro, bo miałem konto walutowe. Patrzę, no nie ma żadnej awarii. Dzwonię, pytam się, macie awarię? Nie. A, bo coś tam trzeba aktualizować. Okazało się, że żona zapomniała zaktualizować dowód. Może jej y, przysyłali jakąś wiadomość, może nie. No ale do cholery jasnej powinni coś takiego przysłać, nie wiem, no trzy dni, pięć dni przed zablokowaniem e, konta. E, powinien przyjść jakiś es em es. Jak człowiek by był z jedną kartą, bez gotówki, no to słuchajcie, jesteście w dupie, nawet, nawet w Polsce. Za, za, zamawiacie sobie jakąś dostawę, chcecie zapłacić kartą i co? Masakra, nie będę już tego dalej komentował. Zobaczę, czy dzisiaj wieczorem, czy, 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 czy jutro wrócą pieniądze, podobno do czterdziestu ośmiu godzin. To zobacz, to jeszcze fajniej było, tak przyjemniej. Ale to chyba wszystkie stoliki są zajęte.
Wracamy na chatę. To byłoby na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym filmie. A jutro zabieram Was na Akropol. Także zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. Lajkujcie, piszcie komentarze. A na koniec życzę Wam dużo zdrówka. Trzymajcie się. Hej!